Kawalerka w centrum Warszawy za 1000 zł plus media. Brzmi jak okazja życia w czasach, gdy średni czynsz w stolicy dawno przekroczył 2000. Dzwonisz pod podany numer z ogłoszenia, a miły głos informuje, że udostępni kontakt do właściciela, ale najpierw masz podpisać z nim umowę i wpłacić 250 zł. Wielu zdesperowanych najemców godzi się zapłacić za sam adres i numer telefonu, licząc na złapanie taniego lokum. Niestety po podpisaniu umowy pośrednik często wręcza listę kontaktów do właścicieli rzekomo wyjątkowych mieszkań i szybko okazuje się, że połowa numerów nie odpowiada, a reszta dotyczy ofert od dawna nieaktualnych albo wcale nie tak atrakcyjnych, jak obiecywano. Pieniądze przepadły, a mieszkania brak. To nie jest pojedynczy przypadek, lecz powtarzalny scenariusz z polskiego rynku najmu. Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów przestrzega przed firmami, które pobierają opłaty z góry za udostępnienie adresów mieszkań. Tacy pseudoagenci żerują na naiwności i desperacji. Wystawiają również na przykład duże, ładnie urządzone mieszkania za grosze, tylko po to, by zwabić ofiarę. Gdy zadzwonisz, słyszysz, niestety to już nieaktualne, ale mamy inną, niezłą ofertę. Teraz pośrednik spróbuje wcisnąć ci znacznie gorszy lokal z dodatkową prowizją dla siebie. To stara sztuczka, ale niestety wciąż działa. To, co gdzie indziej byłoby uznane za oszustwo, w Polsce bywa traktowane jak normalna praktyka. Właśnie tak zaczyna się historia wielu poszkodowanych najemców. Od atrakcyjnej oferty, przez podpisaną na szybko umowę, stracony czas i pieniądze. Przyjrzyjmy się temu, jak wygląda mechanizm działania nieuczciwych biur nieruchomości na rynku wynajmu mieszkań. Oficjalnym partnerem kanału Bez Cenzury jest KFD, polski producent suplementów diety i żywności funkcjonalnej. Z kodem Bez Cenzury zamawiasz taniej i wspierasz rozwój mojego kanału. Jak właściwie działają tradycyjne biura nieruchomości podczas wynajmu mieszkania? Ten schemat na pozór wydaje się prosty i uczciwy. W teorii pośrednik reprezentuje właściciela, pomaga znaleźć najemcę, organizuje prezentację lokalu, negocjuje warunki i przygotowuje umowę. Jednym słowem, wykonuje pracę, za którą należy mu się wynagrodzenie. W praktyce jednak rola agenta bywa często ograniczona do absolutnego minimum, a ciężar kosztów przerzucany jest na osobę szukającą dachu nad głową. Wyobraźmy sobie młodego człowieka, który przyjeżdża do dużego miasta za pracą. Na portalach z ogłoszeniami ponad połowa ofert okazuje się wystawiona przez agencję. Nasz bohater w końcu wybiera powiedzmy dwupokojowe mieszkanie na obrzeżach, dzwoni pod numer z ogłoszenia i zostaje poinformowany, że oferta jest wystawiona przez biuro nieruchomości. Agent proponuje spotkanie, ale stawia warunek. Najpierw podpisujesz umowę pośrednictwa. Bez tego nie poda ci adresu, nie pokaże mieszkania i nie odpowie na żadne pytanie. Brzmi jak absurd, a jednak wystarczy zajrzeć na grupy i widzimy, że takie sytuacje wciąż mają miejsce. Jak podpiszesz już taki dokument, często podsunięty w pośpiechu, agent wprowadzi cię do lokalu, często razem z właścicielem lub innymi chętnymi. Prezentacja bywa ekspresowa. Zdarza się, że sam agent niewiele wie o mieszkaniu i ogranicza się do stwierdzeń oczywistych typu tu jest łazienka, a tu widok z okna.
Bywa też, że właściciel sam odpowiada na pytania, a agent po prostu milczy z boku. Mimo to, po wizycie, jeśli najemca chce wynająć lokal, musi zapłacić prowizję. Zwykle jest to równowartość miesięcznego czynszu, czasem połowę, a czasem więcej niż jeden czynsz, do czego za chwilę wrócę. Prowizję płacisz od razu przy podpisaniu umowy najmu. Pośrednik wyciąga prosty szablon z internetu, czasem odsyła was do notariusza i właściwie to jest koniec jego roli. W praktyce sprowadza się ona do bycia świadkiem transakcji i pilnowania, by nie zapomniano o przelewie na jego konto. Ale co jeśli mieszkanie się nie spodoba lub warunki nie odpowiadają? Często pośrednik zaproponuje kolejne oferty o podobnym standardzie, byle utrzymać klienta do momentu finalizacji jakiegokolwiek najmu. Gorzej, jeśli nic nie weźmiesz. W najlepszym przypadku zostaniesz ze straconym czasem i brakiem wynajętego mieszkania, ale są umowy, które zobowiązują cię do zapłaty prowizji, nawet jeśli do żadnej transakcji nie doszło. Wielu ludzi, choć wkurza ich płacenie za nic, godzi się na ten schemat z braku alternatywy. Jak zauważył jeden z internautów, około 80% ofert w dużych miastach to oferty pośredników, więc jeśli ktoś pilnie potrzebuje mieszkania, będzie musiał ponieść te koszty, bo inaczej nie znajdzie nic. Oczywiście są też oferty bezpośrednio od właścicieli i niektórzy najemcy starają się ignorować ogłoszenia agencji, polując tylko na te prywatne, ale w okresach wysokiego popytu znalezienie czegoś bezpośrednio graniczy z cudem. Dopóki to właściciele dyktują warunki na rynku, pośrednicy mogą stawiać żądania, a najemcom pozostaje się na wszystko zgadzać. Ten brak realnego wyboru to fundament, na którym opiera się cały biznes pośrednictwa najmu w naszym kraju. Ile kosztuje pośrednictwo w wynajmie mieszkania? W Polsce utarł się standard, który dla wielu obcokrajowców jest szokujący. Prowizja dla agenta wynosi najczęściej równowartość jednomiesięcznego czynszu plus VAT, czyli jeśli czynsz wynosi 2,5 tysiąca, pośrednik skasuje około 3075 zł. Czasem stawka bywa niższa, na przykład połowa czynszu, a czasem zdarzają się agencje, które żądają dwumiesięcznych czynszów, zwłaszcza przy krótkich najmach lub droższych lokalach. Na rynku spotyka się też inny model rozliczeń, procent od rocznego czynszu, np. 5 czy 10% rocznego najmu lub stała kwota ryczałtowa. Jednak miesięczna opłata pozostaje tą najpopularniejszą, bo jest najprostsza zarówno do pobrania, jak i do uzasadnienia klientowi. Za co konkretnie płacimy tę prowizję? Według uczciwych pośredników jest to zapłata za usługę znalezienia mieszkania i doprowadzenia transakcji do skutku. W idealnym przypadku w ramach prowizji agencja powinna wykonać pewien pakiet działań: promocję oferty, selekcję i weryfikację najemców lub mieszkań, organizowanie prezentacji, przygotowanie i sprawdzenie umowy, koordynację przekazania kluczy itd.
Rzeczywistość bywa jednak brutalna. Wielu agentów ogranicza się do absolutnego minimum, czyli skojarzenia stron i przedstawienia im umowy. Pomimo to stawka pozostaje wysoka i co ważne, najczęściej płaci ją strona szukająca mieszkania, a nie właściciel. Polski rynek nieruchomości wypracował model, w którym to najemca pokrywa prowizję, choć teoretycznie możliwe są też inne rozwiązania. Dla porównania, w krajach europejskich obowiązują zupełnie inne standardy. W Niemczech do 2015 roku wynajmujący mieszkania także zmagali się z kosztami prowizji, ale wtedy weszła w życie zasada płaci ten, kto zamawia pośrednika. Oznacza to, że jeśli to właściciel zatrudnia agenta do znalezienia najemcy, to tylko właściciel płaci prowizję, a najemca nie może być nią obciążony. Najemcy ukrócili tym samym praktykę przerzucania kosztów na lokatorów. Obecnie wynajmujący mieszkanie w Berlinie czy Monachium zazwyczaj nie płaci agencji ani euro, chyba że to on sam wynajął pośrednika do poszukiwań, co jest rzadkim przypadkiem. W Wielkiej Brytanii sytuacja poszła jeszcze dalej, bo od 2019 obowiązuje tam całkowity zakaz pobierania opłat od najemców przez agencję. Wprowadzili prostą zasadę. Najemca płaci tylko czynsz i kaucję, natomiast wszelkie prowizje dla agencji czy opłaty administracyjne zostały zabronione. Brytyjskie media wyliczały, że dzięki temu lokatorzy zaoszczędzili około 192 milionów funtów rocznie. Kwotę, która wcześniej trafiała do kieszeni pośredników lub właścicieli za różne usługi przy wynajmie. We Francji również chroni się najemców przed nadmiernymi kosztami. Obowiązują limity prawne, a agencja może obciążyć najemcę tylko pewnymi kosztami, np. za sprawdzenie dokumentów i z góry jest to ustalona stawka, zależna od metrażu i lokalizacji mieszkania. W praktyce znaczną część wynagrodzenia pośrednika ponosi również właściciel. Podobne regulacje istnieją w Hiszpanii czy Belgii. Polska na tym tle wypada wyjątkowo niekorzystnie dla najemców. To jeden z nielicznych krajów, gdzie prowizje są tak wysokie, a jednocześnie brak jest prawa nakazującego, by płacił je zlecający usługę, czyli właściciel. Nic dziwnego, że cudzoziemcy przyjeżdżając do Polski przecierają oczy ze zdumienia, gdy słyszą, że mają zapłacić agentowi 3000 zł tylko za to, że pokazał im mieszkanie. Warto podkreślić, że u nas te prowizje nie są narzucone żadnym prawem ani taryfikatorem. To wyłącznie kwestia umowy i rynku. Biura nieruchomości wykorzystują fakt, że popyt na mieszkania jest ogromny, a konkurencja wśród najemców zacięta. Dopóki znajduje się ktoś gotów zapłacić, stawki pozostają wysokie, a gdy chętnych nie brakuje, mało który właściciel zgodzi się sam pokryć prowizję. No bo po co, skoro i tak znajdzie najemcę skłonnego ponieść w całości te koszty? Osoby wynajmujące są więc u nas słabszą ekonomicznie stroną i spycha się je na przegraną pozycję. Jedną z najbardziej irytujących i nieuczciwych praktyk biur nieruchomości jest ukrywanie dokładnego adresu ofert. Na portalach ogłoszeniowych oferty agencji często zawierają tylko przybliżoną lokalizację, nazwę dzielnicy, ewentualnie ogólny region typu blisko stacji metra. Zdjęcia i opisy zachęcają, więc dzwonisz. Pytasz, gdzie dokładnie jest to mieszkanie, a w odpowiedzi zwykle słyszysz tylko proszę się spotkać z agentem, na miejscu wszystko pokażemy.
Próba dopytania o numer budynku, piętro czy cokolwiek konkretnego zbywana jest formułką: najpierw podpiszemy umowę pośrednictwa, wtedy przekażemy szczegóły. Skąd w ogóle wzięła się ta praktyka? Pośrednicy tłumaczą ją chęcią zabezpieczenia się przed pominięciem ich w transakcji. Gdyby podali adres przez telefon, potencjalny najemca mógłby sam namierzyć właściciela, dogadać się bez agencji i obejść prowizję. Dlatego wymuszają podpisanie takiej umowy, by mieć dowód, że to oni skojarzyli strony i należą im się pieniądze. Niestety wielu agentów poszło o krok dalej i czyni z tego swoisty szantaż informacyjny. Nie dowiesz się nawet, na jakiej ulicy leży mieszkanie, dopóki nie złożysz podpisu. Co więcej, niektórzy, jak opisywali użytkownicy Wykopu, odmawiają odpowiedzi na jakiekolwiek pytania o stan techniczny czy media w lokalu, zanim nie podpiszesz umowy. To stawia poszukującego w absurdalnej sytuacji, bo ma zdecydować się na ofertę praktycznie w ciemno, znając tylko zdjęcia i ogólniki z ogłoszenia. Ta metoda stała się tak powszechna, że w 2023 roku zwróciło na nią uwagę nawet Ministerstwo Rozwoju i Technologii. W planowanych zmianach prawa zaproponowano zakaz uzależnienia prezentacji nieruchomości od uprzedniego zawarcia umowy pośrednictwa. Urzędnicy słusznie uznali, że jest to praktyka godząca w interesy obu stron, zwłaszcza właściciela, który może nawet nie wiedzieć, że agent odstrasza potencjalnych klientów takimi wymaganiami. W cywilizowanych standardach rynkowych adres oferty nie jest tajemnicą, a klient ma prawo wiedzieć, co ogląda i z kim podpisuje umowę najmu. Niestety u nas wieloletnia luka w przepisach doprowadziła do sytuacji, w której to, co powinno budzić oburzenie, stało się normą. Konsekwencje? Najemcy czują się oszukani już na starcie. Wielu opisuje, że czuło presję podpisania czegoś, czego nawet nie mieli czasu dokładnie przeczytać, byle tylko móc zobaczyć mieszkanie. Bywa, że w takiej umowie czają się pułapki, o których wcześniej wspomniałem, i jest to zwyczajnie niekomfortowe i upokarzające dla klienta. Musieć prosić o pozwolenie na obejrzenie czegoś, co jest wystawione publicznie na rynku. To trochę tak, jakby sklep żądał podpisania umowy ze sprzedawcą, zanim pozwoli wejść do sklepu i obejrzeć towar na półkach. Co istotne, profesjonalni pośrednicy sami przyznają, że taka taktyka psuje opinię branży. Jeśli ogłoszenie jest rzetelne i agent ma umowę z właścicielem, to nie ma powodu, żeby ukrywać lokalizacji. Przeciwnie, podanie pełnego adresu tylko buduje zaufanie. W Danii czy Szwecji jest to w ogóle nie do pomyślenia. Ogłoszenia zawierają komplet informacji, a często nawet dokładne współrzędne GPS nieruchomości. U nas wciąż słychać: podpisz pan tutaj, to pogadamy. W polskich umowach pośrednictwa nie brakuje też innych pułapek. UOKiK już kilka lat temu wyłapał klauzule, które pozwalały agencjom żądać prowizji nawet wtedy, gdy do wynajmu w ogóle nie doszło, albo gdy umowa najmu została zawarta po wygaśnięciu pośrednictwa. Jak to działa? Klient podpisuje umowę na miesiąc, agent pokazuje kilka ofert, czas mija, a 2 miesiące później klient wynajmuje jedno z tych mieszkań na własną rękę. I co?
Agencja i tak chce prowizji, bo wcześniej przecież pokazali lokal. UOKiK uznał, że taki zapis jest nieuczciwy, chyba że bardzo precyzyjnie ograniczony, na przykład wskazując konkretną nieruchomość i krótki termin po wygaśnięciu umowy. Inaczej agencja mogłaby żądać pieniędzy, nawet gdy w ogóle nie przyczyniła się do transakcji, co niestety się zdarzało. Inny numer to klauzula w tzw. umowach na wyłączność, częstszych przy sprzedaży, ale przy najmie też spotykanych. Prowizja należy się pośrednikowi nawet jeśli właściciel wynajmie mieszkanie samodzielnie, bez jego udziału. To również jest nielegalne. Wyłączność dotyczy tylko korzystania z usług innych pośredników, a nie samego faktu wynajęcia. Jeśli zatem właściciel sam znajdzie sobie lokatora, nie korzystając z pracy agenta, to nie ma podstaw, by żądać prowizji. A jednak znajdowano umowy, gdzie wpisano kary za złamanie wyłączności i wynajem we własnym zakresie. Bywały i bardziej perfidne sytuacje, wręcz ocierające się o jawne oszustwo. Klienci opowiadają historię, gdy pośrednik żądał pieniędzy mimo braku finalizacji transakcji z winy samego właściciela. Na przykład najemca zdecydował się na mieszkanie, wpłacił zaliczkę, po czym właściciel się rozmyślił i wycofał. Agent oznajmił zaś wtedy najemcy, że przecież był zdecydowany do wynajęcia, więc ma zapłacić prowizję za gotowość do wynajmu. Absurd? Tak, ale najemca ma już podpisaną umowę z agencją, a taki kuriozalny punkt znajduje się w regulaminie. Walka o własne pieniądze w takim przypadku bywa naprawdę trudna. I wreszcie problem częściowo wspomniany wcześniej. Umowa zobowiązuje do zapłaty prowizji, jeśli wynajmiesz jakikolwiek lokal wskazany przez agencję. Co w tym złego? No niby nic. Normalne, że jeśli skorzystasz z ich oferty, to płacisz, ale diabeł tkwi w szczegółach. Niektóre umowy są napisane tak, że jeśli agent pokaże ci 5 mieszkań, a ty wynajmiesz jedno z nich, czasem sprytne biura wstawiały klauzule interpretowane tak, że jak wynajmiesz którekolwiek z prezentowanych mieszkań, to i tak płacisz prowizję za każde z nich osobno. Brzmi niedorzecznie, ale podobno zdarzały się próby podwójnego naliczenia opłaty w myśl zasady pokazaliśmy 2 mieszkania, wynajął pan jedno, ale drugie też pokazywaliśmy, więc należy się dodatkowa opłata za usługę jego prezentacji. Gdy klient protestuje, agenci potrafią grozić pozwem i wskazywać kruczki prawne w podpisanej już umowie. Ostatecznie najczęściej odpuszczają po interwencji prawnika, bo w sądzie takie zapisy raczej by upadły, ale wielu ludzi płaci z obawy przed długą batalią sądową. Eksperci radzą więc, żeby czytać dokładnie umowy z pośrednikiem przed jej podpisaniem. Jeśli coś wzbudzi wątpliwości, na przykład masz zapłacić już za samo dostarczenie adresów albo za możliwość oglądania, to wyraźny sygnał alarmowy. Agencja nie ma prawa żądać pieniędzy tylko za to, że pokaże ci oferty.
Wynagrodzenie należy się za faktyczne doprowadzenie do umowy najmu. Wszystko inne jest próbą naciągania. Ponadto trzeba uważać na zapisy o karach umownych. Bywało tak, że za odmówienie podpisania umowy po wstępnej rezerwacji biuro naliczało kary. Niestety w ferworze poszukiwań mieszkania mało kto ma głowę do analizy umów z agencją. I na tym żerują nieuczciwi pośrednicy. Nawet jeśli ostatecznie nie uda im się kogoś legalnie zmusić do zapłaty, to próbują metodą faktury i telefonu z pogróżkami. Gdy robi się głośno, biura nieruchomości błyskawicznie przerzucają winę na nieuczciwego agenta. Udają, że to wyjątek, incydent i odcinają się, żeby nie psuć wizerunku i uniknąć negatywnych opinii. Wielu właścicieli mieszkań wybiera wygodę. Myśli prosto, skoro najemca chce tu mieszkać, to niech płaci za obsługę. Ja daję mu możliwość i to wystarczy. Problem w tym, że dla najemcy to często kilka tysięcy ekstra na start, co potrafi być ogromnym obciążeniem. Coraz częściej trafiają się właściciele gotowi pokryć połowę prowizji, ale nie z dobroci serca, raczej wtedy, gdy żądają wysokiej ceny albo kiedy zależy im na szybkim wynajmie. Polski rynek pośrednictwa nieruchomości przez lata wypracował sobie cały arsenał trików, którymi łapie swoich klientów. Poza tymi omówionymi wcześniej dochodzi jeszcze ukrywanie, że oferta pochodzi z agencji albo pomijanie istotnych kosztów, które najemca i tak będzie musiał doliczyć. Tylko po to, żeby ktoś się odezwał i dał się ściągnąć na spotkanie. Co sprytniejsi potrafią już takie ogłoszenie rozpoznać, na przykład po samych zdjęciach, opisach czy dziwnie niskiej cenie, ale takie sytuacje nie powinny w ogóle mieć miejsca. Przypinanie się do cudzych ofert to proceder, który jest prawdziwą plagą i zmorą zarówno najemców, jak i samych właścicieli, którzy wcale nie chcą korzystać z agencji. Działa to tak, że właściciel wystawia prywatne ogłoszenie bez pośredników, a wkrótce potem kilka agencji kopiuje to ogłoszenie i publikuje jako własne, często nawet bez zgody samego właściciela. Bywa, że zmieniają trochę ceny albo opisy, by zdezorientować klientów i w rezultacie ta sama oferta krąży w internecie z różnymi numerami telefonów i czasem sprzecznymi informacjami. Choć pośrednik nie powinien publikować ogłoszenia bez wcześniejszej umowy z właścicielem, jest to powszechna praktyka. Nawet jeśli właściciel mieszkania zostanie zalany ofertami współpracy z agencjami i odmówi, może niedługo i tak zobaczyć swoją ofertę skopiowaną przez natrętnych pośredników. Ci czasem podszywają się nawet pod kupujących lub najemców, by zdobyć adres lub dodatkowe zdjęcia. Kolejny trik to tworzenie sztucznej presji, by zmusić do szybkich decyzji i podpisania umowy, zarówno najmu, jak i tej pośrednictwa. Agenci uwielbiają frazy w stylu mamy już kilku chętnych na to mieszkanie, proszę się zdecydować od razu, albo za godzinę mamy kolejną prezentację, pewnie już nie będzie aktualne. Taki blef potrafi działać na emocje. Najemca boi się, że straci szansę, więc jest gotów przymknąć oko na pewne wady czy dodatkowe koszty. Wielu klientów po wynajmie mieszkania z agencją zostaje z poczuciem niedosytu. Zapłaciłem tyle pieniędzy, a co oni właściwie zrobili?
To pytanie wraca jak bumerang. Pośrednicy próbują więc ratować swój wizerunek, budując narrację, że nie płacisz przecież za obejrzenie mieszkania, tylko za know-how, bezpieczeństwo transakcji, wsparcie czy negocjacje. Mydlą oczy jak tylko się da. Ładnie to brzmi, ale rzadko ma to pokrycie w rzeczywistości. Dobry agent faktycznie może pomóc wynegocjować lepsze warunki czy uchronić przed wadliwą umową. Problem w tym, że takich jest niewielu. Sami przedstawiciele branży przyznają, że czarne owce zdecydowanie dominują. Wszystkie te triki sprowadzają się do jednego: zdezorientować, zauroczyć lub przycisnąć klienta tak, by wyciągnąć od niego pieniądze. Nie bez powodu ktoś napisał, że sępy lepiej traktują padlinę niż oni swoich klientów. Ten komentarz oddaje odczucia wielu, którzy zetknęli się z nieuczciwymi zagrywkami. Trzeba dodać, że są pośrednicy pracujący latami na własną markę, działający rzetelnie i etycznie, nie uciekający się do takich metod. Klienci sami przychodzą do nich z polecenia, ale niestety te osoby często obsługują głównie sprzedaż lub luksusowe nieruchomości, a w segmencie zwykłych mieszkań na wynajem króluje wolna amerykanka, przyciągająca domorosłych agentów polujących na łatwy zysk. W tym miejscu nasuwa się pytanie, gdzie w tym wszystkim jest państwo i prawo? Czy zawód pośrednika nieruchomości w ogóle podlega jakimkolwiek regulacjom, licencjom czy kontroli? Odpowiedź brzmi praktycznie nie. Jeszcze dekadę temu w Polsce istniał formalny system licencjonowania pośredników. Trzeba było mieć odpowiednie wykształcenie, zdać egzamin państwowy, figurować w rejestrze i przestrzegać kodeksu etyki. Jednak w ramach tzw. deregulacji zawodów z dniem 1 stycznia 2014 roku zniesiono obowiązek posiadania licencji pośrednika. Od tamtej pory może zostać nim każdy. Nie potrzeba studiów kierunkowych, certyfikatów, ani nawet niekaralności. Ta deregulacja miała ułatwić dostęp do zawodu i zwiększyć konkurencję, czyli obniżyć ceny usług. W praktyce doprowadziła jednak do zalewu rynku przez przypadkowe osoby, często bez kompetencji i zasad. Powstało mnóstwo małych biur krzaków, jednoosobowych agentur, które skusiła wizja szybkich zarobków na prowizjach, a zaufanie do agentów całkowicie spadło. Są co prawda przepisy ogólne. Na przykład w kodeksie cywilnym uregulowana jest umowa pośrednictwa, a UOKiK tropi klauzule niedozwolone i może ukarać firmę, która je stosuje. Ale w praktyce sankcje dla agencji są bardzo rzadkie. UOKiK co prawda raz na kilka miesięcy przyjrzy się większym podmiotom, jak na przykład wspomniane przypadki z województw łódzkiego i świętokrzyskiego, gdzie wykryto nielegalne zapisy w umowach i nakazano ich usunięcie, ale małe agencje często działają poza radarem, zmieniają nazwy, znikają i szybko pojawiają się nowe. W 2023 mieliśmy nadzieję na zmianę. Ówczesny minister Waldemar Buda, polityk PiS, ogłosił plan ucywilizowania rynku pośrednictwa. Najważniejsze było to, że prowizję płaci ten, kto zlecił usługę, czyli najczęściej właściciel. Tyle, że nic z tego nie weszło w życie. Projekt trafił do konsultacji w lipcu 2023, a potem zniknął. Nie przeszedł przez Sejm, nie wrócił w nowym rządzie i nie ma go w planach legislacyjnych, a rynek został dokładnie tam, gdzie był. Żeby zobaczyć, jak bardzo ten temat wkurza ludzi, wystarczy spojrzeć na komentarze. Najemcy, ci, którzy nie mają wyjścia, czują się jak zero w układzie właściciel-pośrednik. W latach 2021-2022 czynsze w Polsce poszybowały nawet o 30-40% rok do roku. To automatycznie oznaczało wzrost prowizji pośredników, bo liczone są od czynszu. Czyli bez żadnej dodatkowej pracy agencje zaczęły zarabiać więcej, korzystając z koniunktury. W porównaniu z krajami o rozwiniętym rynku najmu, Polska wypada archaicznie. Można śmiało powiedzieć, że jesteśmy jednym z ostatnich większych krajów Unii, który nie uregulował prowizji pośredników z myślą o ochronie najemców. Nie buntujemy się, bo większość ludzi wchodzi na rynek, jakby tak było od zawsze. Nie wie, że kiedyś pośrednik musiał mieć na przykład licencję, że w innych krajach jest zupełnie inaczej. Dodatkowo biura żerują na niewiedzy. Wielu ludzi nie ma pojęcia, że pewne zapisy w umowach są niedozwolone i podpisują je, myśląc, że to standard. W Polsce brakuje silnych stowarzyszeń czy związków najemców, które by edukowały, pomagały prawnie i naciskały na zmiany. Państwo polskie zamiast usprawniać rynek najmu, stawia na wsparcie własności programami typu Rodzina na swoim czy Mieszkanie dla młodych. Problem patologii najmu jest spychany na margines, a przecież rośnie grupa osób, które nie mogą lub nie chcą kupować mieszkań. I chociaż rząd wprowadza teraz kilka zmian, takich jak obowiązek ubezpieczenia kaucji, ograniczenia podwyżek czynszu czy minimalny czas trwania umowy, to jednak wszystko są działania wybiórcze, dotyczące tylko części rynku, głównie mieszkań komunalnych albo ściśle określonych sytuacji. Dla przeciętnego najemcy, który wynajmuje przez agencję, nie zmienia się praktycznie nic. Na koniec nasuwa się pytanie, czy naprawdę stać nas, żeby dalej godzić się na system, w którym za zaspokojenie najbardziej podstawowej potrzeby trzeba płacić haracz pośrednikom? Dach nad głową to nie luksus, tylko fundament. Tym bardziej jest to przykre, gdy ktoś próbuje zarabiać na cudzym braku wyboru. A jeśli państwo na to przyzwala, to znaczy, że z tym systemem jest coś nie tak. Czy w Polsce opłaca się jeszcze pracować? Coraz więcej osób czuje, że uczciwość przestaje się opłacać, a zaradność jest karana. Bo jeśli próbujesz coś osiągnąć, państwo ci zabierze. A jeśli siedzisz w domu i nic nie robisz, dostajesz pomoc, zasiłki, dodatki, bo przecież ci się należy. Kliknij w miniaturę na ekranie i zobacz, jak wygląda socjalna patologia w Polsce. To jest kanał Bez Cenzury. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia za chwilę.